No dobra, no to wróciłem, ale na ile to się okaże.
Za każdym razem jak jadę rowerem, zastanawiam się, jak to jest możliwe, że to jest zawsze pod wiatr. Nieważne, w którym kierunku się jedzie, zawsze wieje z naprzeciwka. Możecie mi nie wierzyć, ale dzisiaj musiałem policzyć, ile mam lat. I nie dlatego, że tak dobrze się czuję, że straciło to dla mnie znaczenie, tylko dlatego, że mam taką <laughs> złą pamięć, że po prostu nie pamiętam. Starość. Jeśli oglądaliście mój odcinek z tymi moimi postanowieniami na nowy rok, no to jednego nie udało się zrealizować, nie udało się zejść z wagi. Teraz tak z perspektywy czasu to myślę, że rzucenie nikotyny, planowanie zrzucenia wagi to chyba takie słabe kombo, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo realizacji. Ale cała reszta ok. trzysta piętnaście kilometrów za miesiąc. Tyle będziemy jechali z jednym kolegą. Vätternrunda to jedna z największych takich amatorskich imprez na świecie. trzysta piętnaście kilometrów koło jeziora Vättern. Kil-, między kilkunaście, kilkanaście a, a dwadzieścia, dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy osób zapisuje się co roku, ale między kilkanaście tysięcy a dwadzieścia tysięcy startuje. No i o tym, że będę jechał, no to wiedziałem już od, od dłuższego czasu. Zresztą mówiłem wam o tym. I nawet sprawiłem sobie trenażer. Trenowałem dzielnie do grudnia, do końca grudnia, w sumie do świąt. I w styczniu w pracy zaczął krążyć jakiś wirus i załapałem się na niego dwa razy. Tak więc, e, trzy tygodnie w styczniu, dwa tygodnie przerwy, trzy tygodnie w lutym i później bardzo długo dochodziłem do siebie. Zakładam, że to ta choroba, w której istnienie dalej wiele osób nie wierzy, ponieważ do tej pory nie odzyskałem węchu w stu procentach. No i to też ten brak ruchu nie pomagał w, w osiągnięciu tej wymarzonej wagi. Tak więc teraz już po prostu ten temat olałem i skupiam się na tym, żeby wyrobić sobie jakąś tam odporność, endurance tak zwany, na przejeżdżanie dłuższych kilometrów. Staram się jeździć tak powyżej trzystu kilometrów tygodniowo, z czego jeden dystans przynajmniej, żeby był powyżej stówki. Dzisiaj będę jechał między osiemdziesiąt a sto, jeszcze nie zdecydowałem, a w weekend, w sobotę będę jechał między sto osiemdziesiąt a dwieście, ale takim tempem emeryckim, tak aby, aby przejechać, aby te mitochondria pobudzić.
Żeby, żeby nauczyć znowu brać organizm energię z tłuszczu, a nie z cukru. Ale nie o tym, nie o tym odcinek. Odcinek jest o tym, że, że przy tak długim dystansie w pewnym momencie dojdziemy do momentu, w którym zaczniemy słyszeć napęd. A to zdecydowanie nie jest dźwięk, który sprawia przyjemność w czasie jazdy. Suchy łańcuch. No i tak, jest e, oczywiście możliwość zabrania ze sobą e, buteleczki z oliwką. Gdyż jak, jak kolega Lisek, pozdrawiam serdecznie, podpowiedział, jakaś butelka mniejsza po, po kropelkach do oczu na przykład. Tyle tylko, że na ten nieistniejący teoretycznie problem jest rozwiązanie bardziej profesjonalne.
Czyli o czym tak naprawdę jest ten odcinek, bo na razie to dużo gadałem, a niczego się nie dowiedzieliście. Jest taka rzecz, bez której w tym momencie na rower się nie ruszam i ma to związek, tak jak mówiłem wcześniej, z smarowaniem łańcucha. To są oliwki, których używam w tym momencie. To jest oliwka ceramiczna. Jedno smarowanie starcza mi na sto sześćdziesiąt kilometrów, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt przejechałem najwięcej, a to jest e, hydrodynamiczna i na tej przejeżdżam trzysta kilometrów, możecie mi wierzyć lub nie. Jeżdżę tylko kiedy jest sucho, kiedy jest mokro, nie jeżdżę lub też jeżdżę na trenażerku w domu. Tylko tak, e, nie da się wyliczyć e, dokładnie tych stu sześćdziesięciu czy też trzystu kilometrów wychodząc na rower. Znaczy no da się, no ale ja tak nie jeżdżę. Planuję z grubsza, jak długo będę jechał, jak daleko będę jechał, ale wiecie jak to jest. Taka, takie wyjście na rower dla przyjemności, na kawę, na ciastko, zrobić kilkadziesiąt kilometrów, wrócić do domu może się różnie skończyć. Mam tylko małą podsiodłówkę, nie lubię wozić zbyt wielu rzeczy po kieszeniach i nie lubię zabierać całych tych buteleczek, które no duże nie są, ale jakieś tam strasznie małe też nie są. Plus jedna rzecz, której, której nie lubię, to to, że ten aplikator zawsze podaje więcej oliwki niż bym chciał. A to nie są tanie rzeczy. I tak jak mówiłem wcześniej, Lisek podpowiedział mi ten patent z buteleczką po kropelkach do oczu. No nie mam buteleczki po kropelkach do oczu, ale jest coś innego, coś co ostatnio dostaliśmy na sklep, produkt firmy Ryder i oni robią zestawy takie, którymi naprawiamy sobie tublesy. To jest produkt nowy. To jest coś, co dla mnie było, tak jak mówię, rozwiązaniem, rozwiązaniem problemów pierwszego świata, czyli jest to aplikator na łańcuch, który nie tylko jest mniejszy niż normalna buteleczka, ale oprócz tego sam aplikator wygląda inaczej, czyli tak jak widzicie, jest tutaj Ja to zrobię tak, chciałbym zrobić tak, żeby to było widać, żeby to było oświetlone, ale oczywiście łapię fokus na mnie.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Więc tak, w tym miejscu, tu w środku jest ten aplikatorek i ten otworek w aplikatorku jest dosyć mały i to jest taki gumowy dzyndzelek plus cały ten aplikator, cała główka wyłożona jest gumą i to siedzi na łańcuchu dosyć ciasno, czyli w tym momencie, tak jak widzicie, zalewamy tylko środek łańcucha, zalewamy tylko środek ogniw, czyli tylko te ruchome elementy, a nic nie rozlewa nam się na boki, nie trzeba nic wycierać, nie trzeba wozić ze sobą żadnych szmatek. Czyszczenie łańcucha później to jest czysta przyjemność. I ja wiem, że ludzie powiedzą mi teraz o wosku też, ale nie mówcie mi o wosku, nie mam zamiaru łańcucha woskować jeszcze w tym momencie, ponieważ nie znam nikogo, kto przejechał na łańcuchu realnie trzysta kilometrów i był w stanie powiedzieć, że w, przez, po tych trzystu kilometrach łańcuch wciąż był cicho i, i nic go nie drażniło w trakcie jazdy. Ja na tym hydrodynamicznym e, smarowaniu, na tym, na tej oliwce hydrodynamicznej przejeżdżam trzysta kilometrów i po tych trzystu kilometrach smarowałem tylko dlatego, że gdzieś tam po prostu jakiś tam głos z tyłu głowy mówił, że czas posmarować, a mógłbym po prostu jeździć dalej. To jest bardzo ciekawa oliwka, która działa w bardzo ciekawy sposób i może zasługuje na własny odcinek, który może nagram, a może nie nagram, bo wiecie, jak to ze mną jest. Tak więc dzisiaj była tylko taka krótka forma na temat Lubretty od firmy Ryder, z którą nie mam nic wspólnego. Nie jest to żadne lokowanie produktu, nie jest to materiał sponsorowany, kupiłem to za swoje własne pieniądze, używam i tak jak powiedziałem wcześniej, bez tego nie wychodzę z domu, a w środku tutaj mam ceramicznego makofa na suche, ponieważ używam tylko oliwek na suche. Trzymajcie kciuki za to, żeby mi się chciało, ponieważ już mogę coś powiedzieć o tarmaku, który sobie tutaj z boku stoi, gapi się na mnie, czeka na jutro, na troszeczkę dłuższą jazdę. I wiem, że przynajmniej jedna osoba czeka na, na moją opinię na temat tego roweru. Mam coś do powiedzenia, tylko muszę się zebrać w końcu do kupy i to powiedzieć i nagrać. Wszystko na dzisiaj i widzimy się, kiedy się widzimy.